Zgodnie z zapowiedziami Kuby Polkowskiego wyszliśmy na głupków. Adam Nawałka nie został nowym selekcjonerem reprezentacji Polski, choć było bardzo blisko, ale został nim Czesław Michniewicz, więc ja z kolei zaprosiłem człowieka, który z Czesławem pracował kilka lat i w zasadzie był członkiem jego sztabu. Kuba Polkowski, dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło, długo czekałem na to zaproszenie.
Można powiedzieć, że byłeś członkiem sztabu, no przynajmniej mogłeś żyć jak członek sztabu.
Duże słowo. Zdecydowanie mogłem żyć jak członek sztabu, mogłem się z bliska przyglądać temu, jak Czesław Michniewicz funkcjonuje w drużynie i było to doświadczenie bardzo ciekawe, bardzo też takie ożywcze, bo byłem w wielu sztabach podczas naszej pracy w P Z P N i muszę Ci przyznać, że na pewno w kadrze trenera Czesława Michniewicza była najlepsza atmosfera, najlepsze relacje też chyba z zawodnikami i to też dużo o nim mówi. Wydaje mi się, że właśnie ten tryb pracy reprezentacyjnej jest idealnie stworzony pod trenera Michniewicza.
No właśnie, jedna rzecz, bo dużo ludzi mówi o tym, że Czesław Michniewicz nie ma specjalnie doświadczenia w pracy z takimi czołowymi piłkarzami i czym on może tych czołowych piłkarzy kupić, czym on może ich zaskoczyć. To wydaje mi się, że na pewno swoim poczuciem humoru, choć niektórzy twierdzą, że to jest sowizdrzalskie poczucie humoru, ja bym nazwał to piłkarskim poczuciem humoru, bo ta szyderka piłkarska u niego jest na wysokim poziomie. Pytanie, czy ci piłkarze stopu to kupują, czy oni są już tacy zblazowani i uznają, że to jest, że to jest średnio poważne.
Nie, jest jak najbardziej piłkarski. Myślę, wydaje, że każdy, kto funkcjonuje w szatni, to doskonale się będzie czuł w towarzystwie Czesława Michniewicza i te żarty go będą bawić. Mam wrażenie, że to też jest taka cecha ludzi inteligentnych, że Czesław Michniewicz jest osobą, która się dogada z każdym. Tak naprawdę, czy będzie rozmawiał na jakichś salonach, czy też z podpitym gościem w sklepie monopolowym, to on też z nim się będzie potrafił dogadać i w reprezentacji będzie tak samo. Dotrze i do introwertycznego zawodnika, i do piłkarza stopu, i do średniej klasy, powiedzmy, przedstawiciela tej reprezentacji, a więc jeżeli chodzi o takie zdolności w ogóle oratorskie, to jest absolutny top w Polsce i tutaj chyba oboje się co do tego zgadzamy, bo zarówno jeżeli chodzi o jego przemowy motywacyjne, jeżeli chodzi o odprawy w szatni już przed samym wyjściem na mecz, to wydaje mi się, że to jest absolutnie bardzo mocna strona trenera Michniewicza.
Ja myślę, że Czesław Michniewicz zaimponuje także piłkarzom reprezentacji jedną swoją cechą, a więc przygotowaniem do swojego zawodu. Bo Czesław Michniewicz już dziś na konferencji prasowej, kiedy został ogłoszony selekcjonerem reprezentacji Polski, pokazał, jak jest przygotowany. On już znał daty meczów F C Chimki Dynamo, Krasnodar Lokomotiv, wiedział, o której ma samolot, gdzie musi się przesiąść, żeby na te mecze dotrzeć, żeby zobaczyć jak najwięcej piłkarzy i reprezentacji Polski, i reprezentacji z Rosji, z którą zagramy. I mi się wydaje, że tego nie są świadomi piłkarze reprezentacji Polski, że nie wiedzą, jak on ma to dobrze wszystko, mówiąc kolokwialnie, rozkminione. Ty myślisz, że on z racji swojego doświadczenia, dużego bardzo, będzie szukał jakiejś rzeczywiście przełomowej koncepcji kamienia filozoficznego, czy raczej wie, że jest trochę pasażerem na gapę w samolocie do Moskwy i po pierwsze ma nie zaszkodzić?
Na pewno przede wszystkim będzie chciał nie, za, nie zaszkodzić, ale jak go znam, będzie chciał też wypunktować słabe punkty Rosjan i, i to wykorzystać. To jest trener, który dobrze potrafi eksponować twoje mocne strony, a zasypywać te słabsze. Wydaje mi się też, że bardzo Czesław Michniewicz jest podekscytowany współpracą z Robertem Lewandowskim. To jest to, o czym ty mówiłeś, że może nie miał okazji współpracować z piłkarzami stopu, no bo trudno, ażeby taką okazję miał pracując głównie w, w zasadzie tylko w Polsce.
Tylko w Polsce tak jest.
I Czesław Michniewicz też jest taką osobą, która bardzo lubi słuchać o trybie, sposobie pracy innych szkoleniowców zagranicznych. No nie ma lepszej osoby do rozmowy na ten temat niż Robert Lewandowski. Pamiętamy, że kiedy miał w kadrze Bartka Kapustkę, to no wręcz zamęczał go pytaniami o Brendana Rodgersa, jak on pracuje, jak prowadzi swoje odprawy, jakie ma pomysły taktyczne, jak reaguje w trakcie meczu. Takimi samymi pytaniami zasypywał Dawida Kownackiego w temacie trenerów z Sampdorii. Zresztą często tam jeździł, patrzył, jak pracuje Marco Giampaolo. Co więcej, bardzo się inspirował jego pracą i to jest ewentualnie taki mój delikatny zarzut do Czesława, do Czesława Michniewicza, że był co prawda bardzo elastyczny taktycznie, ale miałem wrażenie, że też potrafił się zachłysnąć jakimś pomysłem i tak ślepo czasami w tym kierunku podążać, bo jak sobie przypomnę nasze pierwsze mecze za jego kadencji, to był początek eliminacji w Gruzji, mecz w Tbilisi, w zasadzie w Gori. Tam wyszliśmy systemem jeden cztery trzy jeden dwa bez skrzydłowych.
cztery, trzy, jeden, dwa. Tak.
To był nowy system dla naszych piłkarzy. Widać było duże problemy, żeby się w tym odnaleźć. Wygraliśmy to trzy do zera, nieco szczęśliwie mam wrażenie. Później jednak Zbigniew Boniek chyba zaczął podszeptywać, że teraz trzeba grać trójką, że to jest ten system, który on by preferował. Nastąpiła zmiana systemu na trójkę z tyłu, nie poszedł ten mecz z Finlandią. Wróciliśmy z powrotem do jeden cztery trzy jeden dwa, tak zagraliśmy z Litwą, tak zagraliśmy też z Wyspami Owczymi. Ten mecz zakończył się remisem dwa do dwóch, był to zwycięski remis w zasadzie, w zasadzie można powiedzieć, bo wywalczony w ostatniej minucie meczu, strzelona bramka kolanem przez Jakuba Bartosza i od tamtej pory już Czesław Michniewicz z tego pomysłu się wycofał.
No i tak na dobrą sprawę o tym meczu się dużo mówiło, że to była wpadka, natomiast sam Czesław Michniewicz przyznał, że gdyby tam reprezentacja Polski wygrała, to nie wygrałaby z Danią w Gdyni, więc ta motywacja poszła do góry. Natomiast to a propos tego, co ty mówisz, ja pamiętam, jak zachłysnął się choćby Marcelo Bielsa, bo udało mu się skontaktować z Mateuszem Klichem. Mateusz Klich powysyłał klipy, filmiki z treningów Czesławowi Michniewiczowi i my go spotkaliśmy wtedy w Gdyni, bo nagrywaliśmy odcinek z Aleksandrem Chliebem, zresztą trzeba powiedzieć, no Czesław Michniewicz zaczynał od bycia tłumaczem food trucku, a teraz jest selekcjonerem reprezentacji Polski.
Tak się robi, tak się robi wielkie kariery.
No kariera jak Jose Mourinho i Czesław Michniewicz w takim barze mlecznym w Gdyni wziął plastikowe, plastikowe widelce i noże i zaczął nam rozkładać je na stole i pokazywać, jak trenuje Marcelo Bielsa.
Pokazywał też slajdy, które dostawał od Mateusza Klicha.
Tak.
Zobacz, jaki będzie miał teraz dostęp do e, informacji. Czy to, to jest Disneyland absolutny.
No, no dla niego to jest Disneyland, ja mam wrażenie, bo będzie mógł, tak jak powiedziałeś, z tymi piłkarzami rozmawiać. Jedna rzecz a propos sztabu Czesława Michniewicza, bo o tym też trzeba powiedzieć, był bardzo, powiedziałbym, taki powściągliwy w tym temacie Czesław Michniewicz na konferencji prasowej, natomiast dał do zrozumienia, że trzon tego sztabu będzie stanowić sztab, który pracował z nim w reprezentacji Polski do lat dwudziestu jeden. Ale z tego, co nam się też udało dowiedzieć, na pewno nie będzie ingerował w sztab medyczny reprezentacji, a więc doktor Jacek Jaroszewski i Armia Fizjo z Pawłem Babrem na czele zostanie. To jest bardzo ważne, dlatego że no niedobrze by było, żeby reprezentanci Polski wchodzili w zupełnie nowe środowisko, w zupełnie nowy świat.
Wojtek Herman, który jest już tam, wiesz, od wielu lat.
Tak jest, Wojtek Herman od wielu lat, który pracował jeszcze z Adamem Nawałką. Sztab organizacyjny też nie ma co do tego wątpliwości, kitmeni i, i ci ludzie od, tak, i tak jak powiedział Czesław Michniewicz, szef reprezentacji Jakub Kwiatkowski.
Szef reprezentacji Jakub Kwiatkowski, jak to dzisiaj powiedział trener Michniewicz.
Też z tego, co udało mi się dowiedzieć, Hubert Małowiejski jest rozpatrywany w roli analityka, więc Hubert znów zostanie przy kolejnym selekcjonerze, jeśli będzie chciał, jeśli się z Czesławem Michniewiczem dogada.
Zresztą pamiętamy, że Czesław Michniewicz bardzo go chciał ściągnąć do Legii Warszawa.
Otóż to, miał propozycję na ręku Hubert Małowiejski od Czesława Michniewicza. I to nie jest dla nas tajemnica, te osoby znamy, wiemy, jak one funkcjonują, są absolutnie topowymi specjalistami w Polsce w swoich dziedzinach. Natomiast pojawia się pytanie o sztab reprezentacji do lat dwudziestu jeden i Ty masz na ten temat największą wiedzę, bo miałeś okazję ten sztab obserwować. Na pewno asystentem będzie Kamil Potrykus, to jest prawa ręka Czesława Michniewicza.
Potrykus, tak.
Natomiast co dalej i jakie tam są osoby, o jakich, o jakich profilach i kto ewentualnie Twoim zdaniem może dołączyć?
Wiesz co, to też mnie dzisiaj bardzo ciekawiło. Właśnie oglądałem tę konferencję z myślą o tym, ażeby padło to pytanie o sztab. Padło dosyć szybko, ale trener Michniewicz no jeszcze pewnie tych ostatecznych decyzji nie podjął. Jeżeli chodzi o tamten sztab kadry do lat dwudziestu jeden, no to na pewno myślę, że taką osobą, która może się znaleźć w pierwszej reprezentacji teraz jest Mirosław mhm. Kalita, bo on jest cały czas w sztabie kadry do lat dwudziestu jeden, a więc potwierdził to trener Michniewicz.
Co potwierdził właśnie Czesław Michniewicz, że są ludzie, którzy są zatrudnieni w P Z P N.
Wiem, że im się dobrze razem współpracowało. Wydaje mi się, że to będzie naturalny krok, ale co do pozostałych osób, to ja nie jestem przekonany, że one się znajdą w sztabie pierwszych, pierwszej, pierwszej reprezentacji.
No na pewno nie znajdzie się Przemek Małecki, tak?
Przemek Małecki, no tu jest chyba już temat spalony, jeżeli chodzi o relacje obu panów. Wiemy, że Przemek jest cały czas pracownikiem Legii Warszawa i tam nastąpił jednak konflikt między nimi, a więc tutaj temat jest spalony. Raczej nie znajdzie się w tej kadrze także Karol Bortnik, który wówczas pracował, był powiedzmy odpowiedzialny poniekąd za przygotowanie fizyczne, ale jego brat Łukasz Bortnik został z Legii właśnie zwolniony za, za namową, że tak powiem, Czesława Michniewicza.
<laughs> Przestrzeń. No, jeśli się okaże, że tym specem od przygotowania fizycznego będzie słynny profesor Jastrzębski, to powinniśmy do Foot Trucka zaprosić Kamila Kosowskiego znowu, żeby porozmawiać.
Oj, tutaj tak. Będą duże kontrowersje, ale tam tak naprawdę trenerem przygotowania fizycznego był głównym Grzegorz Witt z Arki Gdynia. Może się teraz znajdzie. Zresztą Grzegorz Witt miał chyba epizod w roli pierwszego trenera Arki Gdynia, jeżeli mnie pamięć nie myli. I trenerem bramkarzy był Tomasz Muchiński, człowiek, który znakomicie się dogadywał z Kamilem Grabarą i Tomaszem Loską, ale nie mam przekonania, czy on będzie teraz w pierwszej kadrze. Dużo się mówi o Jerzym Dudku, nie wiadomo też w jakiej roli do końca.
No na pewno nie w roli trenera bramkarzy, bo nie ma do tego żadnych predyspozycji, albo inaczej predyspozycje być może ma, natomiast nie ma żadnego know-how, żeby być trenerem bramkarzy, nie ma po pierwsze papierów, nie ma doświadczenia, więc nie sądzę, żeby Czesław Michniewicz scedował na niego coś takiego.
Też mi się nie chce w to wierzyć.
No myślę, że możemy z całym przekonaniem powiedzieć, że Łukasz Piszczek w tym sztabie się nie znajdzie. On był dogadany z Adamem Nawałką. Adam Nawałka się spotkał z Łukaszem Piszczkiem, bo to też nie jest taka łatwa sprawa przekonać Łukasza Piszczka do czegoś e, takiego, więc wydaje mi się, że nie. Natomiast faktycznie Czesław Michniewicz ma jeszcze do Łukasza dzwonić i jakie będą efekty tych rozmów, to pewnie do końca tygodnia się dowiemy. Czesław Michniewicz, postać bardzo kolorowa, w związku z tym, wiesz, co powinienem Ciebie zapytać? Anegdoty, anegdoty, Kuba, czy coś tu jest?
No kurczę, tych, tych anegdot, ale to wiesz, to nigdy nie jesteś na biegu w stanie sobie tak ad hoc przypomnieć.
Ja wiem, ale ja, ja, pamiętam, ja, ja pamiętam, jak my byliśmy w Grodzisku Wielkopolskim na zgrupowaniu reprezentacji Polski do lat dwudziestu jeden przed mistrzostwami, młodzieżowymi mistrzostwami Europy i rozmawialiśmy z Czesławem Michniewiczem na temat tego, jaki on ma pomysł na poszczególne mecze i on nam w taki bardzo analityczny sposób to tłumaczył. I w międzyczasie przychodził Karol Świderski i Czesław Michniewicz po prostu tak ad hoc, nie zmieniając nawet tonu głosów, mówi, no i mamy taki stały fragment, w którym Karol Świderski przewrotką uderza w poprzeczkę, piłka odbija się od jego pleców, trafia w kolano kolegi i mamy bramkę. No prosty, prosty patent. Jakby wiesz, on ma, ma coś takiego, że potrafi, potrafi zareagować. Na...
Zresztą pamiętasz, jak my pojechaliśmy wtedy do Grodziska Wielkopolskiego zobaczyć, jak trener Michniewicz pracuje, to nas zaprosił do swojego pokoju, które wyglądało jak jakiś gabinet NASA. Tam po prostu sprzęt Apple'a był, że tak powiem, dosyć sowicie postawiony na, na stole.
No chyba były ze trzy monitory, komputery, tak, nieprawdopodobne on pod tym względem.
I tam rzeczywiście sztab ludzi pracował nad tym, żeby rozpracować przeciwnika. Może sobie przypomnę w trakcie jakąś anegdotę jeszcze z trenerem Michniewiczem, ale też chciałem porozmawiać o jednym temacie, bo utarło się mówić, że trener Michniewicz jest trenerem na wskroś defensywnym. I okej, wydaje mi się, że taki trener jest potrzebny reprezentacji z racji tego, że no chyba jesteśmy w pełni świadomi tego, że no, trudno jest nam się mm, przełączyć na ten tryb dominowania na boisku nad rywalem. Próbowaliśmy to robić za Paulo Sousy, no nie funkcjonowało to najlepiej. Dużo osób też miało zarzuty, nawet Robert Lewandowski, pamiętam, utyskiwał na styl, w jakim my pokonaliśmy Włochów na Mistrzostwach Europy do lat dwudziestu jeden, ale tak się zastanawiam, czy gdybyśmy wygrali z rywalem kalibru reprezentacji Włoch na dorosłym mundialu, no czy ktoś by utyskiwał na to? Raczej nie wszyscy byliby zadowoleni z tego, że zdobyłeś trzy punkty. Trener Michniewicz jednak wyraźnie zaznacza, że jego interesuje wygrana i szuka po prostu sposobu, jak to osiągnąć.
Tak, i muszę powiedzieć, że teraz na Canal Plus Online jest taki serial Sędziowie i jest taki ciekawy odcinek, którego bohaterem jest sędzia Kwiatkowski i on ma takie sformułowanie, że trzeba rozmasować takie zaognione sytuacje na boisku i mi się wydaje, że Roberta Lewandowskiego trzeba rozmasować, w tym Czesław Michniewicz jest świetny i Czesław Michniewicz dostaje absolutnie pełne przyzwolenie, wydaje mi się, środowiska na to, żeby w meczu z Rosją być wynikowcem. Mhm. Nikt nie będzie rozliczał Czesława Michniewicza za styl, więc to jest dla niego sytuacja idealna, bo on wynikowcem być potrafi. I wydaje mi się, że Roberta Lewandowskiego też musi do tego przekonać, ale w tej sytuacji wyjątkowej, jakiej się znajdujemy, myślę, że to będzie łatwe.
Mhm. Ale wiesz, to jest ważne, że on już od razu na konferencji wielokrotnie o Robercie wspominał. On od razu zaznacza, jak to będzie ważna postać w jego drużynie, stawiając się nieco w opozycji do Jerzego Brzęczka, który mhm.
Tak.
gdzieś tutaj starał się Roberta wrzucać do jednego worka ze wszystkimi kadrowiczami. Tutaj Czesław Michniewicz jasno podkreśla, że chce po prostu od samego początku budować tę reprezentację w konsultacji z Robertem Lewandowskim.
Martwi mnie jedna rzecz jako mm, współgospodarza, przepraszam, programu Prosto w Scenę, bo Czesław Michniewicz, jak mówił o ofensywie, to mówił o Robercie Lewandowskim, jak mówił o aspekcie rozegrania, mówił o Piotrze Zielińskim, jak mówił o aspekcie defensywnym, o Kamilu Gliku, ale nic o Wojciechu Szczęsnym nie powiedział, więc Kamil Grabara i jego szanse rosną.
Kamilu Gliku.
Nie oczywiście tak pół żartem, pół serio, ale to też ważne, właśnie ja, ja zwróciłem uwagę na to, że powiedział o Kamilu Gliku, bo Kamil Glik, tak jak sobie spojrzymy historycznie na jego historię u kolejnych selekcjonerów, przepraszam, to była taka sinusoida.
No i też... Mhm.
Adam Nawałka nie widział go, później mu zaufał. Później przyszedł Jerzy Brzęczek, od razu wysunął go na czoło, powiedział mu nawet, że to on powinien być kapitanem. I znowu Paulo Sousa w meczu z Węgrami stawia Kamila na ławce rezerwowych, a Czesław Michniewicz zna silne strony Kamila Glika i na pewno od niego zacznie, albo poniekąd od niego ustalanie składu. I też wiem, że panowie spotkali się na przełomie roku w hotelu Arłamów, kiedy była impreza i gala kanału sportowego i mieli okazję sobie w bardzo sympatycznej atmosferze porozmawiać, więc to już świadczy o tym, że te relacje z tymi najważniejszymi piłkarzami może sobie ułożyć dobrze.
A wówczas, wówczas jeszcze sam trener Michniewicz to nie spodziewał się, że zostanie selekcjonerem.
Nie spodziewał się, nawet mi Kamil Glik mówił, nic mi wtedy nie powiedział. Powiedział, że na sto procent nie będzie. No wtedy sam Czesław Michniewicz powiedział, że selekcjonerem będzie Adam Nawałka, więc nie mógł się tego spodziewać.
Wiesz, wspomniał o Kamilu Gliku, ale nie wspomniał o na przykład Janie Bednarku, który no, nie był raczej ulubieńcem trenera Michniewicza.
Nie wspomniał. Ale wiesz, trochę się zmieniło, no.
Trochę się zmieniło. Pamiętam, że wtedy w kadrze do lat dwudziestu jeden trener Michniewicz zdiagnozował Jana Bednarka jako to ogniwo, które zawala niestety mhm. wiele bramek i wówczas nawet było mu na rękę, że on poszedł do pierwszej reprezentacji po mundialu w Rosji, już tam został de facto na stałe, bo w tej kadrze do lat dwudziestu jeden no, Janek nie notował najlepszych występów. Wyżej sobie zdecydowanie cenił Mateusza Wieteskę i Pawła Bochniewicza.
Ale myślę, że to nie będzie wyglądać tak, że nagle Czesław Michniewicz odstawi Jana Bednarka.
Nie, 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 na pewno.
Natomiast zauważyłem właśnie, że wymieniał poszczególnych liderów poszczególnych formacji, żeby gdzieś tam pokazać, że, że mu będzie na nich zależeć.
Mhm. No i jestem ciekaw, jaki będzie miał pomysł na Piotrka Zielińskiego, bo to też jest zawsze kwestia, która nas nurtuje.
Wiesz jaki?
Mhm.
Ja wiem, jaki będzie miał pomysł na Piotra Zielińskiego. Podobny jak miał na Bartka Kapustkę w Legii, ale nie mówię już o konkretnych zadaniach na boisku, ale że mówiliśmy o tym, że Czesław Michniewicz trafia do Disneylandu.
Mhm.
E, dlatego, że Czesław Michniewicz, analizując sobie mecze różnych drużyn, bo nie tylko drużyn, z którymi gra, ale też takich drużyn stopu, wybiera sobie takie momenty, nad którymi się zatrzymuje i pochyla i mówi: oho, to jest fajna sztuczka, którą możemy wykorzystać. I e, wybiera sobie takie sztuczki i mówi, dobra, ale kto tą sztuczkę może wykonać? No Kapi, ty możesz, bo ty jesteś techniczny, nie?
Mhm.
I Czesław Michniewicz tak zawsze mówił. I z Piotrem Zielińskim, no masz trzy poziomy wyżej, tak?
No w końcu ma takiego zawodnika, który, wiesz, no będzie w stanie to realizować wszystko.
No możesz wszystko wymyślić i wydaje mi się, że dla niego to będzie wspaniała rzecz, tylko my mówimy, mam takie wrażenie o takiej perspektywie szerszej, kiedy by ta współpraca nie była tylko jednorazowa, ale taka powiedzmy w dłuższej perspektywie, kilkumiesięczna czy kilkuletnia. A tutaj może się okazać, że o właśnie, i to jest bardzo ważne, bo dopytałem o to także prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezarego Kuleszy, który powiedział, że kontrakt jest podpisany na rok.
Mhm.
Reszta rzeczy objęta tajemnicą handlową, jak powiedział Cezary Kulesza.
Tak, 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 tak.
Natomiast zapytałem, czy ten kontrakt można rozwiązać po przegranych barażach. I Cezary Kulesza powiedział, nie mogę tego komentować, więcej już rzeczy nie mogę powiedzieć, co między wierszami oznacza, nie zdemontował to, tego, jak mówi sam Cezary Kulesza.
Ale nie, nie zdemontował.
I wydaje mi się, że to, to świadczy o tym jednoznacznie, że będzie miał ten manewr, ale być może okaże się, że ten Czesław Michniewicz jest do tej roboty stworzony i, i będzie miał odwagę Cezary Kulesza go zostawić na dłużej, bo, bo wtedy się będzie mógł obronić tak na dobrą sprawę.
Wiesz, bo ja też rozpocząłem jedną myśl a propos tego, że to jest trener defensywny, ale ja też mam w pamięci chyba najlepszy mecz naszej młodzieżówki, który był, przynajmniej początek tego spotkania, na wskroś ofensywny. To było spotkanie barażowe z Portugalią w Chaves, gdzie my po dwudziestu pięciu minutach prowadziliśmy trzy do zera, a tam grał w ataku Diogo Jota, João Felix, z ławki wchodził Rafael Leao, był Gedson Fernandes, to była naprawdę mocna ekipa, a my ich wtedy naklepaliśmy, aż miło się na to patrzyło i to był taki przejaw tej ofensywnej wersji trenera Michniewicza. Czasami może okej, były takie spotkania, kiedy miałeś wrażenie, że z tymi słabszymi rywalami no nie potrafimy do końca ich zdominować i rozbić ich w jakimś efektownym stylu, chociaż takie spotkania też się zdarzały. Generalnie uważam, że jeżeli chodzi o trenera, zadaniowca na mecze barażowe, tak jak już wspominaliśmy to przy materiale o Adamie Nawałce, to Czesław Michniewicz jest najlepszym z dostępnych wyborów.
Zakładam, że w komentarzach pojawią się pytania na temat Czesława, który wykonywał siedemset jedenaście połączeń do Ryszarda Forbicha.
Wiesz, to, to też jest ciekawe, bo w końcu będzie musiał się zmierzyć z dyskusją na ten temat na takim poziomie ogólnokrajowym, mainstreamowym.
I mhm. Mainstreamowym. Mhm.
Będą gadali o tym nie tylko ludzie ze środowiska, ale i przedstawiciele telewizji śniadaniowych, gospodynie w swoich domach będą gdzieś ten temat poruszać i z tym się wcześniej nie spotkał. Jestem ciekaw, jak sobie z tym poradzi.
Jak sobie poradzi on, jak sobie poradzą jego najbliżsi, o czym sam mówił na konferencji prasowej. Natomiast ja mam taką jedną refleksję na ten temat, to znaczy musimy mieć jakieś obiektywne kryterium, wobec którego się musimy poruszać. Tym obiektywnym kryterium jest, powiedzmy sobie górnolotnie, litera prawa. Wobec litery prawa Czesław Michniewicz nie ma ani jednego zarzutu i nie został nigdy skazany za nic nielegalnego. Więc trudno odbierać mu możliwość prowadzenia pierwszej reprezentacji Polski, skoro w tej reprezentacji grali piłkarze skazani za korupcję, skoro w tej reprezentacji byli członkowie sztabu, którzy także byli skazani za korupcję. Dlatego na, dlaczego nagle mamy odbierać te, to prawo Czesławowi Michniewiczowi? Ja...
No wiesz, no budzi to niesmak ze względu na liczbę tych połączeń, na kontakty z fryzjerem, które niewątpliwie były, o czym sam mówi też Czesław Michniewicz, z racji tego, że pracowali w jednym klubie, no siłą rzeczy musieli mieć ze sobą kontakt.
Tak i się... Tak, musieli mieć ze sobą kontakt. Ja myślę, że najlepszym rozwiązaniem by było, nie wiem, udzielenie wywiadu Dominikowi Pankowi z blogu Piłkarska Mafia albo Szymonowi Jadczakowi, który się w ten temat...
Jakąś relację. Taka spowiedź.
Tak, i udzielenie tego wywiadu Czesław Michniewicz się sam obroni, bo już było widać na konferencji prasowej, że on jest absolutnie do tej batalii przygotowany i on chętnie opowie wiele rzeczy na ten temat i wtedy zamknąć tę sprawę. Mnie ta sprawa już szczerze powiedziawszy w ogóle nie grzeje. Mnie interesują te aspekty piłkarskie i w aspektach kompetencji, które ma Czesław Michniewicz, no to jest absolutnie numer jeden w Polsce. Myślę, że możemy zaryzykować takie stwierdzenie.
Mnie też się nie grzeje, ale, ale wiesz jak będzie. Jeżeli wygramy baraże, wszyscy o tym zapomną i zamieciemy to pod dywan.
Tak jest.
Jeżeli przegramy te baraże, no to wówczas ta atmosfera zostanie jeszcze podgrzana, ten temat będzie wywlekany i będziemy żyli tym przez kolejne miesiące.
I wtedy właśnie będzie ten moment, w którym będzie można Czesława Michniewicza zwolnić. Mówię o perspektywie Cezarego Kuleszy, choć mam nadzieję, że tak się nie stanie, bo skoro ta szansa już jest, to, to bądźmy w tym konsekwentni, bo bym nie chciał w kwietniu znowu przeżywać takiej telenoweli, jaką przeżywaliśmy w styczniu. My jakby życzymy wszystkiego dobrego na pewno selekcjonerowi reprezentacji Polski i mam takie, mam takie przeczucie, że, że on się z tymi topowymi piłkarzami dogada, bo, bo ci nasi topowi piłkarze to są ludzie bardzo inteligentni. Czesław Michniewicz powiedziałbym, że jest nawet jeszcze, jeszcze bardziej inteligentny, bo jest bardzo łebskim facetem i, i takim błyskotliwym.
Ale widzisz, już musiał rozmawiać z Hubertem Małowiejskim, bo mówił, że te szanse w meczu z Rosją no nie są wcale takie duże, prawda? To już ten, ten defetyzm Huberta Małowiejskiego daje o sobie znać, chociaż ja uważam, że...
<laughs> To na pewno tak. Tak.
Wiem, że ty masz inne zdanie. Ja uważam, że jesteśmy faworytami tego spotkania.
Nie uważam dlatego, że bylibyśmy, uważam, że bylibyśmy faworytami tego meczu, gdybyśmy grali u siebie. O tych sprawach związanych z meczem wyjazdowym to mówiłem w odcinku z Adamem Nawałką, więc jak ktoś jest zainteresowany, to, to odsyłam. W tym układzie nie jesteśmy faworytami. Natomiast no, na pewno nasze szanse rosną, jeśli przyjmiemy defending art, bo mimo wszystko to będzie coś, co...
Chociaż myślę, że Rosja też ma taki pomysł, żeby się głównie bronić, ale bez Gołowina, bez Smołowa, nie wiadomo co z Dziubą cały czas, no ale są też nowe postacie, może nie do końca znane jest Arsen Zakarian, bardzo duży talent, interesują się nim największe kluby Europy, a jeszcze w pierwszej reprezentacji de facto nie zaistniał, to jest kolega klubowy Szymańskiego, Sebastiana i naprawdę taki chłopak, na którego warto zwrócić uwagę, może być dużym zagrożeniem dla nas.
Tak, no to będzie zero zero, dogrywka i karne. Co z Dziubą, tak. Mhm. No to co? Czekamy na Wasze komentarze dotyczące wyboru Czesława Michniewicza. My na pewno się będziemy uważnie przyglądać temu, jak Czesław Michniewicz pracuje i myślę, że no wszystko prowadzi nas do tego, żebyśmy tutaj w tym miejscu przed meczem z Rosją zrobili poważnego live'a, poważne studio.
Na pewno będzie studyjko takie jak za czasów euro, można powiedzieć.
Otóż to, wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, a więc Kuba Polkowski najbardziej zadowolony z tego wyboru, bo powiedział to w odcinku, który nagrywaliśmy o Adamie Nawałce, że na baraże najlepszym wyborem jest Czesław Michniewicz, więc wiadomo, kogo się Cezary Kulesza słucha. I też mamy taką nadzieję, że Kuba będzie wiedział, gdzie ucho przyłożyć, żeby wam posprzedawać jakieś fajne informacje przed meczem z Rosją. A w tym tygodniu na Foot Trucku jeszcze jeden odcinek,
Były podopiecznym trenera Michniewicza się pojawi.
który gra w lidze francuskiej. Resztę musicie sobie poskładać sami.